No elo widzowie, dzisiaj postanowiłem se zrobić tak projekt, gdzie będę oceniał flagi różnych państw, bo czemu nie? A głos mam taki, by uczcić świętej pamięci Cyborg. W każdym razie możemy zaczynać. Dzisiaj zaczniemy od A do Z, dlatego na początku będą Zjednoczone Emiraty Arabskie. A więc Zjednoczone Arabskie Emiraty mają taką flagę. Ogólnie flaga fajna, ale dziwnie przypomina mi taką jedną flagę. Chyba tak mi się po prostu wydaje. Ale generalnie flaga jest fajna, więc daję 9 na 10. Teraz możemy przejść do następnej flagi, ale nie chce mi się robić alfabetycznie wszystkiego po kolei, dlatego teraz będzie Wielka Brytania. Ała. To było bolesne dla moich uszu. Flaga ogólnie nie wiem no, taka no HMMM. Nawet spoko, tylko dość skomplikowana. Wydaje mi się to dlatego, że prawdopodobnie jest to mieszanka dwóch różnych flag i konkretnie są to flagi Anglii i Szkocji. Dziękuję za uwagę. A moja ocena to 7 na 10. Właśnie zauważyłem, że zaraz mi się skończy muzyka, dlatego muszę ją chyba włączyć jeszcze raz. Zaraz się tym zajmę. Dobra, ty tandeto, teraz się włącz. Czemu to się nie chce włączyć? Mam już tego dość. Okej, znowu jest muzyka, więc można wrócić do oceniania flag. Ale teraz już mi się zbytnio nie chce robić nic więcej, dlatego teraz z przyczyn bliżej nieznanych będzie Izrael. Flaga wygląda o tak. Ale teraz przejdę od razu do rzeczy. Flaga jest dość prosta, pomijając ten symbol. Tym symbolem jest Gwiazda Dawida. Gwiazda Dawida, zwana też tarczą Dawida, sześciopromienna gwiazda, heksagram, złożona z dwóch zachodzących na siebie trójkątów równoramiennych, najczęściej równobocznych, obróconych względem siebie. Wierzchołki gwiazdy Dawida w przypadku trójkątów równobocznych. Dziękuję za wysłuchanie wykładu. A więc moja ocena to Ponownie 7 na 10. Na dzisiaj to tyle i osobom, które obejrzały do końca, dziękuję. Może zrobię kolejną część, a teraz koniec.